Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od 13 do 15 września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz 67. Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub Aku Thompson. Już od 13 do 15 września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup 2013. Wyspa Bielarska, 14 września, start godzina 10. Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Dla wszystkich związanych z zapasami szokiem była lutowa decyzja Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, który zaproponował wykreślenie zapasów z programu igrzysk. Protestowali zarówno dawni olimpijczycy, jak i medaliści z ostatnich lat, argumentując, że zapasy są jedną z podstawowych dyscyplin igrzysk starożytnych. Nacisk zarówno mediów, jak i środowiska zapaśniczego najwyraźniej wywarł duży wpływ na członków MKOL-u. W niedzielnym głosowaniu zdecydowaną większością przesądzili oni bowiem o pozostawieniu zapasów w rodzinie olimpijskiej. Tuż po ogłoszeniu decyzji prezydent Międzynarodowej Federacji Zapasów powiedział: Chciałem podziękować członkom Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, że głosowali za tym, aby zapasy zostały w rodzinie olimpijskiej. To głosowanie pokazało, że kroki, które podjęliśmy, aby poprawić naszą dyscyplinę, były skuteczne. Oczywiście to nie oznacza, że teraz nie będziemy nic reformować. Nadal będziemy się starać, aby zapasy były coraz bardziej widowiskowe, zakończył Nenad Lalović. Tymczasem już w tym tygodniu rozpoczną się Mistrzostwa Świata w zapasach w Budapeszcie. Naszym kandydatem do medalu jest Damian Janikowski.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup 2013. Wyspa Bielarska, 14 września, start godzina 10. Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od 13 do 15 września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz 67. Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub Aku Thompson. Już od 13 do 15 września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto.